Uwaga, to są przykłady skamów, nie dajcie się nabrać. Hej, tu Roblix 2.00. Dzisiaj pokażę wam, jak oszuści próbują wyłudzić Robuxy i jak nie dać się złapać. Dzięki temu nie dostaniecie banę ani nie stracicie konta. To zaczynamy. Pierwsze fałszywe live na YouTube. Pokażę wam teraz krótki film o tym live. Już widać, że jest pierwsze oszustwo, dlatego że 28 sierpnia ten live rozpoczął się, czyli co znaczy, że ten live jest pętlą, a pętlą oznacza tylko jedno, że ten live co parę godzin się powtarza, bo to jest niemożliwe, że jakiś ziomek nagrywa live od 28 sierpnia do 7 września. I co jeszcze Roblox aktualizował wypłaty przez grupę, nie na Roblox grupę, tylko na Centrum Twórców w Roblox. Mogę wam pokazać, jak to się wchodzi i gdzie to jest. Po pierwsze, jeżeli macie grupę w Roblox, to oglądajcie do końca mini tutoriału, a jak nie macie, to możecie pominąć ten tutorial. Wchodzimy skonfiguruj społeczność. Potem dochód, a potem wypłaty. I widzicie, widzowie, mówię prawdę, Roblox aktualizował wypłaty, a jest też smutna wiadomość dla ludzi, którzy już są zaawansowani w Roblox. Niestety, ale Roblox ogranicza wypłaty w grupie. To znaczy, że jak znajomy dołączy do grupy, a chcesz mu dać Robuxy na przykład, to musi czekać 14 dni lub 20 dni, żeby Roblox zweryfikował tą osobę i potem będziesz mógł dać mu Robuxy. Następne oszustwo. Jeżeli kupujesz Robuxy poza platformą Roblox, jest za to ban lub zawieszenie konta. Mam na to dowody na oficjalnej stronie Roblox zasady. Mogę wam teraz przeczytać pismo od Roblox zasady. Nie możesz używać, zdobywać ani dystrybuować Robux lub treści wirtualnych inaczej niż przez usługi oraz tylko w sposób wyraźnie dozwolony przez Roblox w odpowiednich warunkach Roblox. Jakiekolwiek próby zrobienia tego stanowią naruszenie warunków Roblox, unieważnią transakcje i mogą skutkować natychmiastowym zawieszeniem lub rozwiązaniem Twojego konta oraz licencji na korzystanie z Robux lub treści wirtualnych. To już wszystko na ten film, jeżeli spodobało się, zostaw like i subika. Na tyle, papa widzowie.